Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik słonecznikowy. Potrzebować będziemy kilogram sera, jedną szklankę cukru, dziesięć deko stopionego masła, jedną szklankę mleka, trzy jajka, jeden budyń, szklankę zmielonego słoneczniku. Ja zmieliłam słonecznik w młynku do kawy. I tutaj mam jedną szklankę prażonego słonecznika. Słonecznik uprażyłam na suchej patelni oraz mam jedną szklankę masy kajmakowej. Później posmarujemy sernik masą i posypiemy prażonym słonecznikiem. Teraz wszystkie składniki sernika przekładam do robota i będę ucierała na puszystą masę. Jest to szybciutki sernik. Składniki przekładamy, dolewam mleko, cukier, jeden budyń, jajka trzy, a słonecznik damy na samym końcu. I uruchamiamy robot. Ucieramy na puszystą masę. Masę serową już mam idealnie utartą, puszystą, tak wygląda. I teraz dodaję zmielony słonecznik oraz taką garść dosypuję prażonego. I należy pomieszać i wyłożymy do formy formę dwadzieścia cztery centymetry. Mam wyłożoną papierem do pieczenia i sernik będziemy piekli godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach i później będziemy studzić przy otwartych drzwiczkach. I będziemy mieli sernik słonecznikowy. Ostudzony sernik polejemy masą kajmakową i posypiemy prażonym pozostałym słonecznikiem. Tak. I teraz wykładamy masę serową do formy. Tutaj dobrze by było jeszcze, żebyśmy sobie przemieszali, mieli pewność, że sernik jest Idealnie połączone ze słonecznikiem. Tak. Tak. Wyrównujemy i sernik słonecznikowy wędruje do piekarnika na godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach. Sernik słonecznikowy. Sernik mam już upieczony, ostudzony, ale nie całkowicie i teraz poleję go masą kajmakową i posypię słonecznikiem. I będziemy mieli sernik słonecznikowy. Rozprowadzamy po całej powierzchni masę kajmakową. Na ciepłym serniku to się lepiej rozsmarowuje. Tak. I mamy sernik przygotowany i teraz posypujemy słonecznikiem. I studzimy. Najlepiej, gdybyśmy zostawili sernik do wystudzenia na całą noc. I tak wygląda sernik słonecznikowy. Zostawiamy do ostudzenia. I tak oto wygląda sernik słonecznikowy. Jest on ostudzony, ale nie całkowicie, bo ja go po prostu potrzebuję. I sernik ukroimy kawałeczek. Najlepiej, jakby sernik był całą noc w lodówce. Tu mam problem. O. I tak oto wygląda sernik słonecznikowy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik słonecznikowy.